Dzień dobry. Niedawno wstałem. Jeszcze jestem bez śniadania. Ale to jest ostatni poranek w namiocie podczas tego wyjazdu i chciałem się ze wszystkimi jakoś ładnie pożegnać przed śniadaniem. Postanowiłem nie jechać do Ushuaia. Zatrzymałem się na ziemi ognistej, jakieś trzysta kilometrów od miasta, i pojechałem oglądać pingwiny. A teraz całą tę podróż wkładam w ten kamyk. Wkładam tę podróż w ten kamyk. I już jest. Cała tutaj. Wszystko. Każda chwila. W tym kamyku, proszę Państwa, będzie zaklęta moja podróż. Wszyscy ludzie, których spotkałem, każdy kilometr, który przypedałowałem, każdy, który przejechałem. I ten kamyk wciskam w wodę. I teraz moja podróż zostaje tutaj. <laughs> Zostaje w cieśninie Magellana. <laughs> I tak sobie będzie trwać. A jak ją woda na brzeg wyrzuci, to potem ją znów zabierze. I tak sobie będzie trwać. No i co? Okazuje się, że jednak... Kurde. Że dojechałem, <laughs> a jednocześnie nie dojechałem. Kto wie, może za rok znów spróbuję dojechać do Ushuaia. Pojadę na Alaskę, odwiedzę Indianina, Steve'a. Steve mnie zobaczy, powie, że byłem miesiąc temu, albo dwa. Znów się będzie śmiał.
Że się kręcę w kółko i będzie mi radził, żebym się wreszcie zatrzymał. Usiądziemy na ganku, zapalimy fajeczkę i będziemy sobie tak trwać. No cóż, czas wracać do domu. Chociaż ta podróż się nie zakończyła, to jednak w jakimś sensie się zakończyła. I trzeba się już stąd zabierać na chwilę. A może za rok znów tu przyjadę i znów będę jechał do Ushuaia. A teraz wzorem wujka Czapy zaśpiewamy piosenkę. Włóczy kije, włóczy kije, jak się wam na świecie żyje. Słońce wstało, a więc będzie kolejny dzień. Włóczy kije, włóczy kije, jak się wam na świecie żyje? Na to pytanie każdy z Państwa musi odpowiedzieć sobie sam. A ja idę coś zjeść, bo głodny jestem. A tam jest moja podróż. Tu ją zostawiłem. Cieśninie Magellana. Będzie sobie pływać, zaklęta w kamieniu, dookoła ziemi ognistej. Do końca świata. Kaczuszki! Kwa, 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 kaczuszki! Jak ładnie. No i proszę. Ta podróż ciągle trwa. Bo najpiękniejsze podróże nigdy się nie kończą.
Gama, ma, ma, Jai Ganga ma, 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 Jai Ganga ma, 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 Jai Ganga ma, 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 Jai Ganga ma, Ganga ma, Ganga ma, Ganga ma, Ganga ma, Ganga ma, Ganga ma.